Mamy kolejny dzień. Wy tego nie widzicie może, ale słuchajcie, pada deszcz. Taka rano była mrzawka, a teraz tak w sumie pada. Idę z tymi nartami tam na stok, zobaczę, bo jest godzina przed 9. Ale nie wiem, jak będą kiepskie warunki, to nie wiem, czy będzie sens w ogóle kupować i w ogóle zastanawiamy się, czy by stąd dzisiaj nie jechać, bo no pogoda się załamała i no w deszczu stać też nie ma sensu, lepiej pojechać w inne miejsce i coś jeszcze skorzystać. Także idę, zabieram was ze sobą tam na stok i zobaczymy pod kasami, jakie warunki, jak śnieg, czy w ogóle jest sens kupować, bo bilet 4 godziny też wychodzi tam 4 euro taniej niż całodzienny, więc no też jest to troszkę no, szkoda pieniędzy, jak mam zjechać dwa razy i tyle, nie? Także zobaczymy. Ja już pod kasami powiem wam tak, na parkingu jest trochę samochodów, ale podejrzewam, że to są też goście hotelowi, bo tutaj z tego co wiem to jeszcze jest hotel, tylko nie wiem dokładnie gdzie, ale gdzieś tu właśnie jest budynek hotelowy. Nie wiem, czy tutaj nie ma noclegów przypadkiem w tym budynku, bo się nas pani w restauracji pytała, czy my jesteśmy stąd, czy nie. Słuchajcie, no pada deszcz, ludzie jeżdżą, wyciąg ruszył. Słuchajcie, jak już jestem, to kupię ten bilet, kupię całodniowy, no bo zobaczymy, może to przewieje. Rozmawiałem z taką jedną panią też z Polski, też kamperem przyjechali. No mówi, że na prognozie pogody padała, też sprawdzałem w sumie, to ma nie padać, także no kurczę, kupię i zobaczymy. No pojeżdżę te 2 godziny teraz tak do 11, pójdę na śniadanie, zobaczymy, a tu stok jest tak tylko do 16 czynny, także za dużego pola manewru nie ma. Dobra, to kupuję ten karnet całodzienny, bo czemu całodzienny, już wam mówiłem wczoraj, ale wam tylko powtórzę. Chowajcie, jeden dzień 45 euro, 4 godziny 41 euro. No to 4 euro różnicy to no nie ma sensu, bo jak się każdy się rozpogodzi, to potem fajnie będzie jeszcze pojeździć. Chyba gdzieś tam słońce się przebija zza chmur, także. Dobra, biorę karnet i zaraz wam pokażę, jak tutaj ten stok wygląda. I mała niespodzianka, podchodzę do kasy, pani pyta, jaki bilet, mówię na całodzienny, no bo 4 godziny to raczej ten. Ale są jakieś 6-godzinne, słuchajcie, za 37 euro. Także, no, nie 45, tylko 37. Także zawsze jest to te 8 euro różnicy, jakby nie było pewna różnica. A 6 godzin jest godzina, słuchajcie, 9 do 15, a do 16 chodzi stok, także no, bardziej się opłaca ten 6-godzinny jednak. No, ja już na wyciągu. Powiem wam, jakby deszcz zelżał. Słońce się tam przebija. O, tak tutaj wygląda. Jeden pan Słowak mi mówi, że uważał. Pozor, pozor, jak to właśnie po słowacku jest, uwaga. Bo że jest lód. No wiadomo, warunki są jakie są. W nocy przymarzło, teraz jest trochę deszczu, więc to takie jest niebezpieczne wręcz. O, tu na chronienie stoku taki dość żwawy. Ja sobie pojadę tu z lewej strony, tu jak widzicie, tą stroną, bo on jest łagodniejszy, na rozgrzewkę, a potem spróbuję sobie, tam z prawej jest taki jeszcze jeden, też można na rozgrzewkę i tutaj potem tym głównym. Dobra, to co, jeździmy Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A ten stok wydaje się nie za długi z ziemi patrząc, bo z ziemi widzimy tylko ten fragment, dotąd generalnie. Tak jak widzicie tutaj, dotąd. A tutaj, jak widzicie, ten wyciąg się jeszcze wypłaszcza i tam jeszcze drugie tyle idzie w tamtym kierunku. Także stok no ma paręset ładnych metrów. Nie czytałem za bardzo, ale na dole zobaczę, może to wam powiem, ile ma, bo może na dole będzie opis, ile ma stok. <clears throat> No właściwie wyciąg chyba, bo mi podają wtedy długość wyciągu. I tu jest ten fragment takiej bardziej płaskiej trasy i potem się zaczyna w dół ten stromy odcinek. Troszkę tu wieje u góry. Jazdę rozpocząłem parę minut po dziewiątej, mamy w tej chwili 10, ale zobaczcie za mną, już niebo się rozpogadza, robi się fajnie. I tutaj do tej pory jeździłem tą trasą, a teraz sobie pojadę tutaj w prawo, zobaczymy, gdzie ta trasa mnie zaprowadzi, znaczy zaprowadzi do wyciągu, ale którędy będzie przebiegała. Także zostańcie ze mną. Zapinamy pasy i ruszamy. Potem jeszcze Matyldzie wezmę na narty, bo była opcja, że jak w tym deszczu, to nie będę z nią jeździł, no bo bez sensu moknąć, ale jednak widzę, że wszystko idzie ku dobremu, także Matyldzia też pojeździ.
Tam na dole jest stacja kolejki, jak widzicie. Tu jest ten główny stok, którym ciągle jeździłem więcej razy. Przed chwilą wam pokazywałem tutaj wyjazd. Tu wyjeżdżałem, a teraz pojadę tutaj w lewo. Zobaczymy, jak ta trasa w lewo przebiega. Zostańcie ze mną, jedziemy. Też bardzo przyjemny stok, jak widzieliście. Teraz przerwa dla mnie. Pojeździłem, byłem zjeść jakieś śniadanie. Akurat Matyldzia wstała i teraz ona jedzie. Tu również, jak wam mówiłem, jest taśma. Także tą taśmą wyjeżdżacie do góry. I tak wygląda ten stok. A tu stok, jak widzicie, ludzi nie ma jeszcze dużo. I chyba ludzi nie będzie raczej, bo jest w tej chwili koło południa. Także zobaczcie, przy wejściu na stację kolejki nie ma dużo ludzi, na stoku też pusto. Także tak można jeździć, nie ma tłoku. A zaraz zobaczę, jak sobie dzisiaj Matyldzia radzi kolejny dzień na nartach. Na razie wiadomo, pługiem, jak to my mówimy, narty na pizzę albo na frytunie. Zależy, czy są czubki razem, tyły rozszerzone, czy równolegle. No i bardzo fajnie. Matyldzia, a teraz sobie spróbuj slalomem tam. Tam taka bramka jest, tą bramkę musisz wjechać i z niej zaczynasz slalom, dobra?
Okej.
Jak jest ok?
No.
Jak buty nie cisną?
Nie.
Dobra, no to skakuj na kolejny przejazd. Dobra. Ja tam podejdę wyżej, nagram cię slalomem, jak jedziesz. Dobra?
Okej.
I Matyldzia zasuwa. Mówi, że na tym przejeździe kończymy. O, już popatrzcie. O, pięknie.
Rączki przygotowane do kijków już, trzyma tak jakby miała kijki. Super. A jeszcze idę zjechać parę razy, bo tu stok do 16, także jeszcze mam, tylko ja mam karnet, słuchajcie, do 15 z minutami, bo tam po 9 zacząłem jeździć, także mam 6 godzin, także idę jeszcze jakieś 2 godzinki, pojeżdżę coś. Może wam coś nagram jeszcze.
I've been working on myself. I really try my best to change, but sometimes even love will fade. Right? Maybe we should stay in bed, pretend that everything's the same. Just a little play pretend, right? But baby, we're changing. We can't really help it. We might just enjoy it now. We can cry when it's over. We can cry when it's over. We can cry when it's over. Really had a good run though, but maybe you would grew me love. We will travel different roads from now. We said forever, forever means nothing if we don't give it all we got. We can cry when it's over. We can cry when it's over. We can cry when it's over. We can cry when it's over.
Dobra, słuchajcie, tak to w ogóle zacząć, co powiedzieć.
No to co mówiłeś, że...
Dobra, podsumowując tu pobyt na Orawicy, w dwóch zdaniach. Słuchajcie, miałem wam pokazać te stare termy, te za 9 euro, które tam były. No słuchajcie, nie poszedłem tam z braku gotówki, bo nie miałem akurat gotówki, także no nie chciałem się jechać do bankomatu gdzieś tam do miasteczka kolejnego, żeby płacić. Ale będzie okazja przyjechać tu jeszcze raz, wtedy pewnie wam pokażemy te termy, już zabezpieczę gotówkę. Jak ktoś was tu był na tych termach, o tych starych mówię, napiszcie mi w komentarzu, jakie wrażenia, czy warto w ogóle tam wchodzić, czy nie. Mówię, byłem tam dawno temu, ale już dużo nie pamiętam. Słuchajcie, te nowe termy, aquapark, bardzo fajne, klimatyczne, stok jak najbardziej, można było pojeździć. Matylda też pojeździła. Kemping, Orawice, Bardzo, bardzo klimatyczny też, fajny, nieduży. Co ważne, sanitariaty naprawdę na, według mnie, wysokim poziomie, bardzo dobrze utrzymane, tam na bieżąco sprzątane, bardzo fajny standard. Jeżeli chodzi o takie rzeczy odnośnie obsługi kampera, czy kasetę opróżnić, czy czarną wodę, nie ma problemu, jest tam zlewnia. Wodę nalewacie sobie w łazienkach do konewek i napełniacie, to jak ja to robiłem, zresztą widzieliście, bo były wstawki, jak napełniam. Co ważne, cena, właśnie cena.
Cena.
Wyszło nas 39 euro za naszą trójkę, za kampera i prąd, z tym, że pamiętajcie, samo podpięcie prądu to jest 4 euro. Także to płacicie jednorazową opłatę, a potem według zużycia. My zużyliśmy za 6 euro prądu w ciągu doby. Dużo, niedużo, no mówię, wystarczyłoby mi prądu, ale ja wolałem się podpiąć, mieć tą pewność, że jednak bez ograniczeń mogę sobie ten prąd używać, czy czajnik, czy ekspres, czy co innego.
No i płatność, nie? Że tam też
I właśnie płatność. Nie ma płatności kartą przynajmniej na razie, bo terminal, z tego co pani mówiła, terminal na razie jeszcze nie jest zarejestrowany, czy jakieś tam umowy niepodpisane, nowy rok, nieważne. Trzeba mieć gotówkę. Jak wam mówiłem wcześniej, nie miałem gotówki, były dwie opcje. Albo pani mówi, że sobie wezmę kampera, pojadę do miasteczka, do bankomatu, nie ma problemu, mówi, wypuści mnie, nie muszę nawet zostawiać paszportu, pełne zaufanie do klienta. Powiem wam, no tutaj podkreślała pani, że oni ufają klientom, no każdy może oszukać, jak będzie chciał, także no tym bardziej <laughs> człowiek czuje się taki, wiecie, zobowiązany.
zobowiązane.
Natomiast druga opcja, przelew. I ja wziąłem sobie konto, wpisałem pani tam dane do przelewu, numer konta, kwotę, którą mam wpłacić. Będę za chwilę robił przelew albo jutro, to wam powiem. Będę przelewał z Revoluta, bo na Revolucie mam pieniądze akurat przelane na wyjazd, także tam jest możliwość zrobienia tego przelewu zagranicznego. Zobaczymy, jaka prowizja, jakie opłaty, to wam na pewno powiem. No i to słuchajcie, za chwilę ruszamy. Fajne miejsce, na pewno tu wrócimy, także polecamy, jak to się nazywa, Ski Park i Thermal Park, czy jakoś tak, Oravice. W każdym razie polecamy tu przyjeżdżać, naprawdę bardzo fajnie. Dobra, ja kończę i przy okazji wyjeżdżamy stąd, więc tak jak poprzednio, kończę tego vloga. Jeszcze raz, tradycyjnie dziękuję, że z nami jesteście, że nas oglądacie. Zapraszam do subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało i oczywiście wszelkie komentarze odnośnie tego, co tu pokazałem, lub jakieś macie uwagi, albo spostrzeżenia, lub swoje wrażenia z miejsc, które odwiedzamy. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym vlogu.